Witam wszystkich w kolejnym odcinku mojego motovloga, jest już to czwarty odcinek. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, co wybrać, motocykl czy samochód. Jest to dość ciężki temat, bo ile osób, tyle opinii i tyle zdań, jednak postaram się Wam troszkę rozjaśnić, nie odpowiem Wam na to pytanie, ale odpowiemy wszystkie wady, zalety i na końcu podsumujemy cały ten odcinek, jak to w ogóle sprawa wygląda i troszkę Wam przybliżę informacje o tym, co wybrać. Kto jest zainteresowany, tego zapraszam. A więc tak, co wybrać? Motocykl czy samochód? Sprawa wygląda tak. Motocykl, zacznijmy od najważniejszego podpunktu cena. Cena motocykla, jeśli mamy powiedzmy zakres około dziesięć tysięcy złotych, bo takie są przeciętnie stawki, jakie możemy zaoferować za motocykl bądź za samochód. Względem wielkości jest to cena za motocykl dość duża, jednak za te dziesięć tysięcy mamy motocykl w bardzo dobrej kondycji, <laughs> najprawdopodobniej gdzieś powyżej dwa tysiące piątego, dwa tysiące szóstego, nawet wyżej, w zależności od marki, pojemności i w ogóle jaki ten motocykl jest. Samochód dziesięć tysięcy, różnie to bywa, możemy trafić na dobrą maszynę, a możemy trafić na kompletnego złoma. No ale to trzeba się przyjrzeć, pooglądać. No i nie wnikajmy, cena, no to wyjaśniłem mniej więcej, jak to wygląda. Spalanie. No powiem Wam tak, spalanie, no to wiadomo, samochód już z reguły więcej pali. Jeśli będziemy stosować go po mieście, no to też postoimy więcej w korkach. Jednak gdy kupimy motocykl wielkiej pojemności, około litrówkę jakiegoś ściga, to naprawdę to spalanie też nie będzie mniejsze niż samochodu, bo w sześciu siedmiu litrach po mieście się też nie zmieścimy, więc spalanie no to jest pojęcie względne. Jednak korki ominiemy, więc ten dojazd do pracy zajmie nam zdecydowanie mniej czasu. Szkoły, pracy, cokolwiek, gdzie byśmy nie jechali po mieście, to zajmie on mniej. Na autostradzie no to spalimy tym motocyklem mniej więcej tyle, ile samochodem, no bo ten motocykl, jeśli otworzymy przepustnicę, będzie spalał dość dużo. Kolejna sprawa, naprawy. No to naprawa, no to jest pojęcie względne, bo zależy, co się zepsuje, jaki ten motocykl aktualnie posiadamy. No i jest ona z reguły tańsza niż naprawa samochodu osobowego, no ale jednak może się zdarzyć tak, że ten samochód, który kupimy, będzie on lepszy i nie będzie się psuł, a motocykl może się nam psuć stale. To wszystko zależy od wyboru, do czego dokonamy, czy to będzie Chińczyk, czy to będzie Japończyk, w zależności jaki to będzie motocykl. Jednak ja nie jestem uprzedzony do Chińczyków i wiem, że niektóre osoby strasznie nagadują na Chińczyki, że się psują, że ciągle nie da się tym jeździć, że się tłucze, że to, że tamto, jednak z mojego doświadczenia wiem, że to jest nieprawda, bo te motocykle są dość wytrzymałe i jeśli się o nie dobrze dba, no to one wytrzymują naprawdę długo, długo, długo okres czasu. Kolejna sprawa, opłaty. No opłaty, no to jest też pojęcie względne, bo zależy z którego roku, jaka ta pojemność tego motocykla, więc wiecie, jak to wygląda sprawa. Jeśli kupimy małą pojemność, to opłaty będą znikome, około pięćdziesiąt do stu złotych za ubezpieczenie. Przegląd, no to nie wiem, ile on kosztuje, ale też myślę, że koło stówki, tak samo jak samochód osobowy, więc wychodzi mniej więcej na równo. Jednak te opłaty, ubezpieczenie, jeśli będziemy brać jeszcze dodatkowe auto kasko, to w samochodzie wyjdzie to drożej, więc to jest też kolejna, prawda, rzecz, która wychodzi na równo. Pogoda. Jak sprawa wygląda z pogodą pomiędzy samochodem a motocyklem? Sprawa wygląda tak, jeśli będzie lało, będzie mróz, będzie śnieg, to tym motocyklem raczej nie pojeździmy. Jeszcze jak będzie lało i tam będzie jakiś mróz, to nie ma problemu, bo na motocyklu kupimy sobie jakieś ubranie, jednak to jest dodatkowy wydatek i to musi być ubranie specjalistyczne, niezwykłe ubranie motocyklowe, które kupimy za około tysiąc złotych, tylko to trzeba władować którąś ładną, ładny tysiaczek. Kolejna sprawa, no samochodem pojedziemy, niezależnie czy będzie śnieg, mróz, deszcz, cokolwiek, nie będzie nam sprawiało większego problemu. Jednak motocyklem wiadomo, jeśli nas złapie gdzieś na trasie ten deszcz, ulewa, to nie będzie problemu, bo możemy zjechać gdzieś na stację i przeczekać. Jednak jeśli widzimy, że zanosi się zła pogoda, no to nie radzę się wybierać tym motocyklem w dalsze trasy, bo może wiadomo, motocykl ma gorsze hamowanie, gorszą przyczepność, możemy doprowadzić do wypadku i mogą być, może być to wypadek opłakany w skutkach zarówno dla nas, jak i dla wszystkich uczestników tego wypadku. Kolejna sprawa, bezpieczeństwo. No tak jak właśnie powiedziałem przed chwilą, bezpieczeństwo jest na pewno teoretycznie większe w samochodzie, bo jesteśmy, prawda, okryci ze wszystkich stron tą blachą, więc zawsze nas coś okryje. A ile jednak jest mniejsze w motocyklu, ponieważ jesteśmy zdani sami na siebie, swoje umiejętności i swoją pewność siebie, którą musimy okazać w każdym detalu. Nie możemy okazać słabości na tym motocyklu, ponieważ gdy wjedziemy do miejskiego buszu, może nas to po prostu pożreć. Kolejna sprawa, miejsca postojowe. No na motocykl, jeśli będzie to zima, no to <laughs> osobiście nie wiem, czym zostawił swój motocykl na dworze, aby on tak stał, ten mróz, śnieg, wszystko to na niego spadało. Jednak ja bym wolał, żebyście też zostawiali motocykle. Jest po pierwsze większe bezpieczeństwo, macie tą pewność, że nikt wam go nie ukradnie. Po drugie, nie będzie, na odpo- nie będzie jakichś strasznych warunków atmosferycznych, nie będzie musiał znosić większej temperatury, mniejszej deszczu i tego wszystkiego, więc jest to zawsze jakiś plus. No samochód, wiadomo, jeśli macie ten garaż, jakiś parking podziemny, to jest to lepsze, no bo ta karoseria się nie będzie tak szybko niszczyć, no ale wiadomo, no, <laughs> jeśli nie mamy, to też znajdziemy gdzieś sobie miejsce na ulicy i zaparkujemy, więc nie jest to problem. Kolejna sprawa, jeśli macie rodzinę, więcej niż dwie osoby, no to lepszy jest samochód.
No bo wiadomo, jest pięcioosobowy, więcej osób się do tego mieści. No nie mówię teraz o Smarcie czy czymś takim, tylko o jakichś większych samochodach osobowych, normalnych samochodach osobowych. W motocyklu są to dwa miejsca. Wiadomo, że są te motocykle z przyczepkami bocznymi, no ale powiedzmy sobie szczerze, kto tym się porusza po mieście? Widzieliście coś takiego? Gdzieś tam na jakieś zloty, owszem, ale po mieście nie za bardzo. No i to jest lepszy samochód, więc tutaj samochód na pewno wygrywa. Kolejna sprawa, no to zachowanie, jakie z-, można spotkać na drodze jadąc motocyklem, no to wiadomo, L W G, jakieś przepuszczanie, jednak gdy spotkamy, jedziemy z samochodem, no to najczęstszy gest, i to nie jest moje zdanie, tylko ogólnie to już naukowcy zbadali, to najczęstszy gest używany pomiędzy kierowcami samochodów osobowych to jest środkowy palec, więc wiecie, jak to wygląda, prawda, w praktyce, no to nie trzeba dużo opowiadać. No i teraz podsumowując te wszystkie podpunkty, o których wam właśnie powiedziałem, ja nie wy-, nie wybieram, nie jestem szczególnie zwolennikiem, że jedno nie wsiadam do drugiego, no bo nie, po prostu gdy jest pogoda, gdy jest to, wsiadam na motocykl i nim jeżdżę, jednak gdy jej nie ma, wsiadam do samochodu i się nim poruszam. No i wydaje mi się, że jest to najlepsza opcja, ale możecie również mieć swoje zdanie, także odpowiadajcie na to w komentarzach, z chęcią przeczytam wasze opinie na ten temat. Zapraszam również na nasz fanpage, y, Super Bike na Facebooku. Dzieje się tam wiele fajnych rzeczy, o których warto powiedzieć. Subujcie mój kanał, tych filmików będzie znacznie, znacznie więcej. Yy, nie wiem, czy znacie maniaka kropka p l, który nas promuje swoją osobą, która jest już bardziej znana na fej-, na YouTube. No i wydaje mi się, że to jest już tyle. Zadawajcie kolejne pytania, będziemy na nie odpowiadać, rozmawiać i tego typu rzeczy. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Na razie.